Ua, ale upał. Ale jest to świetna okazja, żebym mógł opowiedzieć Wam o zmianie, jaką szykuję w moim ekwipunku. Jak dobrze wiecie, używam w swoim sylwetce używam repliki hełmu od FMA. Niestety na takie temperatury jest to istna katorga, dlatego zamieniłem ją na czapkę. A na niej mam zamontowaną kamerę, ale nie w zwyczajny sposób, ponieważ nie na klej, a za pomocą śrubek. Dzięki temu mam pewność, że ta kamera podczas rozgrywki mi się po prostu nie odklei. Wielką zaletą jest to, że mogę w bardzo łatwy sposób ją z siebie zdjąć, jeżeli na przykład chciałem wymienić baterię albo kartę pamięci, a potem z powrotem ją założyć, nawet podczas rozgrywki airsoftowej. Jak zauważyliście pewnie, daszek blokuje cyrkulację powietrza w moich goglach. Na szczęście i temu zaradziłem. Z tyłu doczepiłem sobie rzep, na który zamontowana jest jednostka antyfog, która mi odparowywuje okulary. Dlatego mogę cieszyć się rozgrywką, nie martwiąc się o ten aspekt. Jedyną rzeczą, która została mi do dopracowania, jest stalker, ponieważ nie uśmiecha mi się grać w całej zabudowanej masce, więc muszę coś z tym zrobić. Powiedzcie, jak wy byście rozwiązali ten problem? Ja tymczasem szykuję się na operację Jeż w Zgierzu, która odbędzie się już w najbliższą niedzielę. Cześć!